Teraz tak. Są dwa suwaki. Jeden suwak to jest ten, co jest przede mną, on jest do gry. Jeżeli przekraczam tą kreskę, to wtedy potwory mnie zabijają. Czyli jak mówię tak jak teraz, to jest ok, ja mówię całkiem cicho. Ale jak już powiem coś głośniej, to już jestem martwy i już robi się czerwony ekran, jest gnój. A druga sprawa, że jak mówię, to dzieją się takie rzeczy jeszcze z naszymi <laughs> światełkami. Jak będę zacznę krzyczeć, to będzie ja pierdolę, gnój straszny. <laughs> Zaczynamy czy nie? Don't scream. Przez osiemnaście minut nie mam krzyczeć, tak? To jest gra, czy to jest film? Dobra, i co? Na razie trzydzieści sekund minęło, nic się nie stało w sumie. Najstraszniejsza to była Klaudia i to przestraszyła wszystkich włącznie ze mną. Czy widzicie coś strasznego? Na razie idę przed siebie. I nic się złego nie dzieje w sumie. To jest jakaś kanapa, tam jest samolot. To trochę wygląda jak The Forest, co? The Forest? Idziemy zobaczyć ten samolot, może tam wypadła jakaś... Czemu ja niby umarłem? Przecież nie krzyknąłem nawet. Nawet ten pasek się nie ten. Aha. Ja chyba zmniejszę czułość, wiecie? I teraz może będzie troszkę mniej. Jak się wydrę, to i tak będzie słychać, więc w sumie spoko. Teraz jak mówię, to jest ok. Możliwe, że za blisko miałem... Czy ja jestem teraz w innym miejscu? The fuck? Tam jest ktoś przywiązany w ogóle. Jakiś plecak. To jest jakaś kobieta przywiązana do drzewa i ma zablurowaną głowę w ogóle. Okej. To są szachy? Nie, to są jakieś elementy dziwne. Nie wiem, nie wiem. Chyba szóstka to jest za mało, bo teraz ledwo drgnie ten, ten wskaźnik. Idziemy znowu do samolotu? Chyba ja. Ogólnie rozumiem, że jesteśmy w lesie i była katastrofa. Katastrofa lotnicza. Tak to wygląda przynajmniej. Hmm. O, tam coś dynda w ogóle na tym samolocie, zobaczcie. Jakiś człowiek jest przywiązany do, do skrzydła. Nawet chyba dwóch ludzi. Oni raczej tam się nie przywiązali w ramach katastrofy. Tylko... Tylko raczej to zrobiły jakieś tutaj potworki chyba. Ta, ja nie wiem, czy ja chcę ratować martwego człowieka. Nie wiem, czy się da ratować martwego człowieka w ogóle. Raczej wątpię.
Tutaj mamy jakiś... O, dobrze, ktoś Sprite'a, Fanty. Mam nadzieję, że ten automat nie zrobi zbyt dużego hałasu. Hello. Nie działa jak coś. Dzisiaj się nie napijemy. Idę próbować wejść do tego, do tego samolotu. Kole. Najgorzej, jak taka kola spada w automacie, ona potem... Ona potem, wiesz, jest wstrząśnięta i ci w ryj strzeli. Coś tu hałasuje ogólnie. Nie da się wejść. Co to jest kurwa za dźwięk? Jakby jakieś yeti umierało. Trolli, no czemu ty tak tryhardujesz? Przestań. Okej. Zaczął się budować nawet niezły klimat. Kamera dziwna, plus e, to, że nie mogę krzyknąć. I nawet zaczynam się stresować. Tu coś się dziwnego świeci. Co się dzieje? Okej. Chyba zaczyna się dopiero imba robić. No nie, no alerty mnie zabijają. Czemu alerty mnie zabijają? Przecież nic nie zrobiłem. No dobrze, udajmy się na tą... na kolejne miejsce. I strzałka nas prowadzi do tego budynku. Najdalej zaszliśmy do szlabanu. Tu się powinny dźwięki zmienić. Hmm. Czemu teraz mi nie zgasły światła? Tego wszystko widzę. Może mi ktoś to wyjaśnić? Nie wiem, co się zmieniło, szczerze mówiąc.
A, to chyba od jakiegoś czasu się dzieje. Wy mnie chyba nadal słyszycie, więc dobrze. Jest i syrena. Tam w środku dyndał trup, z tego co widziałem. Zaczęło być przejebanie. O, to wyjście. Dzień dobry. Czy panowie tutaj tak wiszą? Czy będą stali do końca imprezy? Nie no, luz mają. To było niefajne. Ta, piniaty to są. Ciekawe, czy jak dotknę, to cukierki polecą. Dzień dobry. Dzień dobry. Ja tylko tędy przejdę. Absolutnie się nie stresujcie. No i chuj, no przecież jak ja krzyknąłem, ja mam im pokazać, jak ja krzyczę. Przecież tylko zrobiłem hu. Wzdrygnąłem się, nie krzyknąłem, wzdrygnąłem się. Ja się tylko wzdrygnąłem, nawet nie był okrzyk. Przejdziemy to, kurwa. Po moim trupie nie będę, najwyżej zakleję sery i nie będę nic już mówił. Nie, to nie było straszne, ale po prostu jak, to, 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 to nawet nie chodzi. Ja jestem osobą, która ma dosyć szybką reakcję, taką dużą, jestem pobudzoną osobą, może tak. I w momencie, kiedy ja jestem skupiony i idę do przodu, to ja się wzdrygnę na cokolwiek by się wydarzyło. To nie, to nie jest straszne, nie? Musicie rozróżnić strach, a, a wzdrygnięcie się, czy takie, wiecie. Poza tym to jest różnica między jak oglądasz, jak ktoś gra, jak grasz. To też jest różnica, wiesz, reakcji. Choćby nawet nie w horrorach, a co w zwykłej grze innej, na przykład w lidze. Emocje osoby, która gra, osoba, która ogląda. No tam jakieś dziewczynki krzyczą chyba. Może pójdziemy w inną stronę w sumie. Co wy na to? Idę zobaczyć w inną stronę, zobaczymy się, co się wydarzy. Póki co, no, jeszcze nie doszliśmy daleko, ale gra na razie mnie nie kupuje. Ja wiem, że tam było fajnie, ale skoro i tak co chwilę giniemy, to zobaczmy, co jest w ogóle w innym kierunku.
W ogóle ta gra ma trochę vibe Slendermana. Duża, otwarta mapa. W każdej mapie, w każdej części mapy jest coś innego. O, na przykład. Ale to tylko zrozumie osoba, która gra i właśnie zmisklikowała flesza w ścianę, zamiast go użyć poprawnie, nie? Bo się zesrała. A reszta no spojrzy, what the fuck, co się wydarzyło? Przecież nic się nie wydarzyło. Ej, tam jest jakaś brama. Okej. Pozwiedzajmy. Powiedzcie mi, nic nie zacina na streamku, tak? Dzień dobry, a co to za płot? Takie kute płoty. Płoty to... To są grzyby takie duże? Nie, to są jakieś tabliczki. Dzień dobry. Tu jest drzewo, które wygląda, jakby pokazywało coś ręką. Okej. Teraz tu nam się przełączyła sprawa. Powiem, że mała widoczność troszkę y, mnie pobudza. O, o. Dobra, skup się, Runnon, nie drzyj ryja. Nawet delikatnie nie drzyj ryja. O, tu jakiś domek. Dzień dobry. A w państwa, w państwa drzwiach jakieś, jakaś choinka rośnie. To chyba niezbyt zdrowo dla domu, co? Dzień dobry. Okej. Szkoda, że nie mam interakcji ze wszystkim w sumie. Z, nic, z niczym nie mam interakcji. Ej, tam ktoś idzie z latarką. What the fuck? Halo, mordo. Czy ty też jesteś ziomkiem, co gra multiplayera ze mną? Pewnie Boguś odpalił jakieś swoje jedno z multikont i tam się chodzi, żeby mnie zdenerwować. Idę, idę do niego, no. Zobaczymy, co tam się dzieje. To pewnie troll... Trollding szuka malenie, mi się wydaje, wiecie? To jest bardzo duża szansa na to. I chyba zginął.
Ktoś idzie za mną, bo słyszę dźwięk pojebany. O, ale gęsią skórkę dostałem. Naprawdę jest realistycznie, jeżeli chodzi o dźwięki. Renifer, znaczy ten, łoś, jeleń. Ej, trollin gdzieś się zgubił. Nie wiem, gdzie jest, szczerze mówiąc. O, ktoś do mnie szepta. To nie skończy się dobrze, proszę państwa. Ale jak na razie. Kolejny renifer. Leśny polski renifer. Cześć, słuchaj. Niestety nie mogę zbyt głośno ci odpowiedzieć, bo jesteśmy w lesie. Straszne to na razie nie, ale lekka gęsia skórka jest taka na zasadzie klimatu trochę bardziej. O kurwa, patrz. Ale we mnie wbiegło gówno głupie. Nie mam pojęcia, co tu się wydarza. Biegnie coś znowu. Szeleści. Chyba przeszliśmy w jakieś miejsce, gdzie nic nie ma ogólnie. Powiem wam, że las jest mniej straszny niż takie miejscówki zamknięte. Okej. Fakt, że coś tam... O, dzień dobry ptaszki. O, gęsią skórkę mam, powiem wam. Idzie się wczuć naprawdę. W momencie... Ja chyba muszę zacząć grać tak horrory, żeby ściszał głos, bo wtedy się bardziej wczuwasz. Chyba kamera mi nawala, wiecie? Przeszliśmy chyba na kolejną fazę. Zaraz się rozpierdolą ziomki na policji, że chodzimy po lesie z latarką. Dobra, mam już taką schizę, że mi się wydaje czasami, że gałęzie są ludźmi. Zaraz, zaraz będziemy w połowie gierki. Oho. Dostaję jakieś flashbangi.
No póki co Outlast to jest dużo straszniejsze niż coś takiego, ale to dlatego, że masz objective, wiesz? Póki co ta gra nie jest straszna, bo my nie musimy nic tutaj zrobić w sumie. Tylko możemy chodzić bez celu. Ja oczywiście planuję znaleźć jak najwięcej rzeczy, ale na razie nic nie znalazłem. I to mnie trochę martwi. No, mogłem iść do tego domku, ale kto wiedział? Myślałem, że będzie tu więcej rzeczy, wiesz? Idę ścieżką w sumie, czy czymś, co przypomina ścieżkę i nic się w sumie nie dzieje. O, ale masz... Jak ja ci mam pom- Jak ja ci mam pomóc? Jak ty nie głowy nie masz. Ale kupiłaś Outlasta czy kompa już? Okej. Idziemy tam, gdzie jest hałas ogólnie. Mamy prawie półmetek już, więc zaraz myślę, że przejdziemy tą granicę. Granicę w pierdolu. Słyszę dzika jakiegoś. Może to jest symulator leśniczego po prostu. No i dzik mi się do dupy dobiera chyba. Halo, dziku? Ja pierdolę, przestraszyłem się gałęzi przed chwilą. Aż mi poszedł prąd od, po lewej ręce. No kurwa, zgubiłem się na amen. Jak tak dalej pójdzie, to będziemy musieli to odpalić od nowa, żeby iść do tego domu tam. Ja co się stanie, jak stanę w miejscu i będę czekał? Elo? A jak, jak się nie ruszam, to czas... To czas się zatrzymuje. O, o tam coś stoi za drzewem. Idę pogadać z tym czymś. Hello, it's me. O, już nie ma tego czegoś. Okej, coś tam krzykło. Wyleciał na nas jakiś hipopotam. Reniferowaty.
No tak, tylko tam była taka miejscówka zamknięta i tam przegraliśmy, na przykład ja nie, ani razu jeszcze w tej grze nie krzyknąłem tak naprawdę. Ale mikrofon mnie chyba za bardzo łapał. Teraz jest zmniejszona czułość. I na razie się udaje. Gdy jak ja potem włączę inną grę, to będziecie przyzwyczajeni do takiego szeptania i będziecie mówili, że drę ryj. Ja myślę, że ja dzisiaj na L D nie będę głośniej krzyczał ogólnie. O, już ma już, już ma głowę jak coś. Chyba że to nie była ta sama. Może to była jej koleżanka. Razem w klasie siedziały w ławce jednej.
A, ugryzł mnie!
Jak zginę, Klaudia, przez to, że użyłaś alertu, to osobiście się spotkamy. Jak nie tą laskę cały czas. Jakie to było głośne, ja pierdolę. Czemu alerty dzisiaj są takie głośne? Mam wrażenie, że są w chuj głośne ogólnie, jakby się zdecydowało coś. Nie wołajcie Agi, bo to jest diabeł, diabeł, który może mnie tutaj pokonać akurat. Bombix mówił, że robi się strasznie na trzeciej minucie. No ale póki co przez dwanaście minut mieliśmy parę jumpscarów. I w sumie bardziej straszy realistyka tego grafiki i tych... Czy my wróciliśmy na cmentarz? Nie. To jest jakiś dziwny blok. A nie, to jest vending machine znowu. Okidoki. A Aga tu jest, zobaczcie. O, ja się boję, ona przed osiemnastą minutą tu przyjdzie. A w nagrodę za przejście gry czeka na mnie dobre jedzonko. Zaraz się zacznie. To niech się zacznie, bo ja tu zaraz us... No już ją widzieliśmy. No i chuj, ona się bardziej mnie boi niż ja jej chyba. Dzień dobry, dzień dobry. Co to za słupek tutaj? Ej, my wróciliśmy na początek w ogóle. O, tu jest napisane, zobaczcie. Cemetery, Farm, Minimart. Idziemy do tego miasteczka, do Minimartu idziemy w takim razie. Tam było straszniej ogólnie.
Jak ja niby straszę, jak ja... Jak ja kumpel. Elo, elo, elo. Dzień dobry, zacząłem się troszkę stresować, ale to przez Bombiksa, bo on mnie straszy, że... No to prawda. A Gusiak mnie straszy na streamach, to ja potem po nocach krzyczę. Ostatnio jak mnie na streamie złapała za nogę, to masakra. Więc co, przyshiftujmy sobie trochę. Bo zostały cztery minuty, ja bym chciał jeszcze gdzieś dojść może. Gorzej jak my dojdziemy do tego marketu, akurat jak będzie najgorszy gnój się zrobi. To wtedy akurat może, może mogą się dziać pojebane rzeczy w sumie. Jak gdzie jest ta strzałka taka? Co to jest za statek kosmiczny? Dzień dobry. Czy to tutaj stąd te kosmici wylecieli? Jelenie, łosie i różne renifery? Chyba nie. Czekaj, bo to jest znowu ten statek, ten, ten, ten. Dobra, no wejdźmy tu. Dobra, tam widziałem strzałkę. Strzałka, która się świeci do za, miasteczka. Mamy trzecią minutę na radarze. Zaraz może być gnój. Aż mi się zimno zrobiło. Ty pies. To, to fuksik. Tylko trochę dziwnie szczekał ogólnie. Okej. Dzieją się dziwne rzeczy. O, wróciła latarka. Bardzo mi miło. Fafik? Nie.
Było blisko, żebym krzyknął. Było bardzo blisko, żebym krzyknął. Zrobiłem pewnie minę top dziesięć. Ale to nadal jumpscare. To nadal jumpscare. Więc nie jest najgorzej. Agę słyszę w kuchni. Mam nadzieję, że nie przyjdzie tu zaraz. No i dobrze. I na finał trafiłem. I na finał trafiłem do Min Marku, gdzie ostatnio umarliśmy. Gdzie ty mi tu screamujesz, jak ja mam minutę do końca gry? No dobra, weszliśmy w najgorsze gówno świata, czyli w zamkniętą przestrzeń. Więc finał pewnie zaraz wypierdoli coś fest. Dojedźcie mnie, proszę. Pokażcie mi, gdzie moje miejsce. Dyndamy sobie. Dyndu, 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 pach. Dyndu, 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 pach. Aga, widzę cię. Spadowywuj. No nie, nie rób teraz hałasu drzwiami. Drzwi robią, Aga, drzwi robią hałas. No dobra, idziemy zmierzyć się z gościem, który tu był ostatnio. To tyle by było. Tu narzygał sobie do kibla. Stary, ja widziałem straszniejsze rzeczy na studenckich imprezach. Coś włączyłem dziwnego. Okej. No i co teraz? Nic tu, nic tu po mnie nie przyszło? Halo, halo. Dawaj scream na sam koniec. No i co teraz? Skończył się czas. Wyskoczyło jakieś paskudztwo. I zrobił się dzień? I to tyle? Don't scream? No krzyczeć nie krzyczałem, to się nie da ukryć. I co, że to koniec gry, czy jeszcze tu się coś wydarzy? Zobaczymy zaraz, ale... Tam się coś świeci. O, oni jeszcze próbują mnie przestraszyć, okej. Okay. Congratulations, you didn't scream for now. You survived fifty-two scares in total. Steam Achievements myślę, no takie trzy na dziesięć jak na razie, to prawda. Gra myślę, że musi dostać jeszcze duży upgrade, jeżeli chodzi. Ja dużo bardziej bym się przestraszył w momencie, kiedy gra, bym, musiałbym był na czymś skupiony, a nie tylko na nieprzestraszeniu się. Tak, realistyczna grafika. Realistyczna grafika, co powoduje, że po prostu, wiecie, jest potencjał, ale póki co założenie gry nie odpowiada.